Zajmuję się takimi kwestiami związanymi z likwidacją kopalń. Może Państwo słyszeliście, tutaj występowałem w niektórych programach i prosili mnie dziennikarze o wypowiedzi, jak również w związku tutaj jest niedaleko dziejącą się też taką podobną sytuacją w Olkuszu, która nie jest tak może głośna, ale tam zapadliska są dużo większe, bo nawet 100 metrów mają średnicy i głębokość kilkudziesięciu metrów. No nie powoduje to takiego działania jakby mocnego, tak jak w przypadku państwa, dlatego że tamte zapadliska na razie się dzieją w lasach głównie. No i jakby powiedzieć sobie, nie zagrażają bezpośrednio domom i budynkom mieszkalnym, a zatem no kwestia jest taka, że no jakby w ocenie wszystkich decydentów no sytuacja Trzebini jest na pewno trudniejsza i bardziej skomplikowana i bardziej groźna niż kwestia związana w Olkuszu.
I dzisiaj każdy z Państwa, ja zresztą też, oczekujemy, że jak największy obszar zostanie przebadany, aby ugruntować nas w przekonaniu, że możemy funkcjonować i korzystać ze swoich nieruchomości w sposób tak, jak to miało miejsce dotychczas, czyli zapewniający nam pełen komfort poczucia bezpieczeństwa.